Jak odblokować trofeum mikrozarządzanie w grze Resogun? Innymi słowy, jak ocalić dwóch ludzi w ciągu jednej sekundy? Okazuje się, że wcale nie jest to aż takie trudne, jeżeli oczywiście wiesz, co robić. Już pokazuję. Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój poradnik do gry Resogun. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Trofeum za złapanie, może inaczej, uratowanie dwóch ludzi w jednej sekundzie. Wchodzę więc do rozgrywki dla pojedynczego gracza i żeby nie było zbyt trudno, no to wybieram poziom rekruta. I właściwie zwrotność mnie najbardziej interesuje. O, pirania. Niech będzie i pirania. Dobrze, no to zaczynamy. Dobra, mam dwóch ludzi.
Keeper detected. Multiplier lost.
Tak powolutku, powolutku.
Shields expired. Hurts. Keeper healer lost.
Tak oto zdobywamy trofeum mikrozarządzanie. Gdy tylko uda się wrzucić człowieka, to można i wrzucać drugiego. Najważniejsze to trzymać jednego człowieka, nie oddawać go i dopiero gdy jest drugi, to jednego z nich cały czas przenosić, a drugiego podbijać, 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 będąc w pobliżu miejsca, z którym po prostu tego człowieka uratować, zdeponować.
Multiplier up.
I gdy jesteśmy odpowiednio blisko, podbijamy go, podbijamy i sami wlatujemy z drugim człowiekiem. I w ten sposób odblokowujemy trofeum mikrozarządzanie.
Weapon power up.
Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw kciuka w górę. Linki do wszystkich moich filmów z tej serii znajdziesz w opisie poniżej. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!